Akceptacja. Aktualnie znajdujemy się w strasznym stanie. Sprawy mają się coraz gorzej. Trudno jest wsiąść do autobusu bez obawy, że jacyś ekstremiści wysadzą go w powietrze. O ile oczywiście ten autobus w ogóle przyjedzie. Rząd przekazuje wszystkie swoje zadania prywatnym firmom, dla których liczą się przede wszystkim pieniądze. Nikt się tobą nie zainteresuje, jeśli nie będzie miał z tego korzyści. Standardowo więc stoisz w deszczu, czekając na autobus, który nigdy nie przyjeżdża w środku lipca. Czy tylko tak mi się wydaje, czy w lecie zawsze więcej pada? Ocieplenie klimatu to stek bzdur. Jest chłodniej i bardziej deszczowo, ale zmianę klimatu traktuje się jako kolejny pretekst do mówienia, co mamy robić. A skoro się robi cieplej, to dlaczego moje rachunki za gaz są coraz wyższe? Czy nie powinny być niższe, kiedy zużywamy go mniej? Zadzwoniłem do dostawcy, żeby o to zapytać. Odebrał jakiś bardzo uprzejmy młody chłopak z Indii, który nic nie wiedział. Przynajmniej był uprzejmy, bo ostatnio nie zdarza się to zbyt często. Zero uprzejmości, zero szacunku. Czy wiesz, jak często narzekamy w Wielkiej Brytanii? Właściwie nie powinienem już pisać my, bo teraz mieszkam we Włoszech, a tutaj narzekanie nie jest popularne. No dobrze, wciąż organizowane są teleturnieje prowadzone przez staruszków pożerających wzrokiem występujące na scenie dziewczęta w bikini. Może jest to jakoś powiązane. Informacja dla B B C. Przywrócić teleturnieje z lat siedemdziesiątych, w których występował Bruce Forsyth i kobitki w bikini. Dzięki temu ludziska przestaną narzekać, przynajmniej na chwilę. Jeśli zrównoważy się to emisją teleturnieju prowadzonego przez Jeremina Gree z udziałem przystojnych mężczyzn w kąpielówkach, wszystko będzie w porządku. Dziewczęta też przestaną narzekać. Widzę to teraz wyraźniej, bo bardzo rzadko pojawiam się na wyspach. Brytyjczycy są strasznie sztywni i marudni. W telewizji zawsze mówi się o złych wiadomościach, bohaterowie oper mydlanych lamentują i krzyczą na siebie. W Big Brother uczestnicy obgadują się i narzekają, a dziennikarze na łamach gazet cieszą się, że przepiękna taka to a taka jest zbyt pulchna lub zbyt szczupła.
Tego lata pojawiło się nieskończenie wiele artykułów o tym, że Victoria Beckham jest zbyt chuda, bo jej każdy posiłek składa się z wewnętrznej części skórki od banana i soli zlizywanej z chipsa. Krzyczano, że daje ona fatalny przykład młodym kobietom. O, przepraszam, czyż nie daje im ona doskonałego przykładu? Jeśli jesz mniej niż mały ptaszek z rozstrojem żołądka, to zaczynasz wyglądać jak taki ptaszek. Cóż, dziewczęta, ta kobieta nie jest piękna. Nie robi tego dla facetów. Nie krępujcie się i przybierzcie trochę na wadze. Jedzcie dużo lodów, a wtedy przyciągniecie do siebie więcej amatorów zapraszających was do tańca czy do czegoś innego, co się teraz robi. Dlatego właśnie narzekamy, obgadujemy i krytykujemy. Nie czujemy się zbyt dobrze we własnej skórze i próbujemy gdzie indziej znaleźć tego przyczyny. Kiedy zaczynasz czuć się lepiej sam ze sobą, mówiąc pieprzę to, relaksując się i odpuszczając sobie, zaczynasz lubić to uczucie i nie będzie ci już łatwo narzekać na wszystko. Po pewnym czasie przestanie ci się to prawdopodobnie podobać, bo sprawi, że będziesz się czuł gorzej, a nie lepiej. Odkryjesz, że najlepiej jest spróbować zaakceptować otaczające cię rzeczy takimi, jakimi są. A będzie to łatwiejsze, kiedy nie będziesz odczuwał potrzeby uzasadniania swojego bólu. Prawda jest taka, przykro mi, że muszę ją przed tobą odkryć, że zazwyczaj nic nie możemy poradzić na większość rzeczy, które nas denerwują. Nie mamy wpływu na spóźniające się autobusy, terrorystów, niekompetentnych polityków plątających nas w fałszywe wojny, przeklinającą młodzież, zachowującą się lekceważąco i tak dalej. Nie możemy też nic poradzić na rzeczy nam bliższe: despotycznego szefa, egoistycznego partnera, leniwe dzieci. Oczywiście możemy odejść z pracy, porzucić partnera i wygonić dzieci na dwór, żeby zażyły trochę ruchu, ale jeśli nie jesteś jeszcze na to gotowy, to nie narzekaj i zaakceptuj rzeczy takimi, jakimi są. Akceptowanie wszystkiego to piękny stan, do którego należy dążyć. Poczuj to teraz, jakbyś się czuł, gdybyś zaakceptował siebie takim, jakim jesteś. Ani szczuplejszym, ani wyższym, czy przystojniejszym.
Jak byś się czuł, gdybyś zaakceptował swoje życie w obecnej postaci? Pracę, rodzinę, przyjaciół, życie seksualne, obiecujące perspektywy. A jak byś się czuł, akceptując świat, pokręcony, zagmatwany, ocieplający się, pełen wojen i opanowany przez chciwość? Spróbuj już dziś. Zaakceptuj rzeczy, które nie idą zgodnie z planem. Ludzi, którzy traktują cię inaczej, niż byś tego chciał, złe i dobre wiadomości. Zacznij cieszyć się tym, że dobrze się ze sobą czujesz. I pamiętaj, że nie musisz już narzekać i nikogo krytykować. Jeśli zaś czujesz beznadziejnie się, wszystkim nam się to czasem zdarza przecież, spróbuj zaakceptować także to uczucie, nie szukając wkoło przyczyn.